Dzień dobry. Ja nie wiem, gdzie dzisiaj jesteście, ale ja jestem w cudownym miejscu w Ciężkowicach. Część widzicie w panoramie za mną z tyłu. Dzień się budzi, jest piękna mgła. To wszystko będzie za chwilę bardzo rozbudzone, będzie pełne słońca. Będzie po prostu cudownie. Podejrzewam, że twoje miejsce, może nawet w blokowiskach też takim miejscem jest, bo to piękno trzeba chcieć dostrzec. A mówię o tym dlatego, że wszystko to, co śliczne, co piękne, należy do wielkiego Króla, do Boga, który jest dobrym Ojcem. I dzisiejsza Ewangelia daje nam niesamowitą wskazówkę do tego, albo raczej przypomnienie, że to wszystko też należy do nas, że możemy należeć do Jego rodziny, do rodziny królewskiej, być Jego matką, być Jego braćmi, siostrami, być po prostu razem z Nim w jednej rodzinie. A więc to wszystko może należeć do nas. Chciejmy dzisiaj znaleźć pół godziny na to, żeby na modlitwie sobie przypomnieć właśnie, kim jestem, że jestem Jego synem, Jego córką, a może nawet Jego matką i mogę tym wszystkim się ucieszyć jako swoją własnością. Jesteś kimś wielkim, jesteś dzieckiem Boga Najwyższego i niech to ci dzisiaj wystarczy do tego, żeby pokonać wszystkie lęki, strachy i mieć siłę i power do tego, żeby działać, żeby robić wielkie rzeczy. Życzę powodzenia, niech ten dzień będzie dniem królewskim. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc.